Panie trenerze, kilka słów a propos dzisiejszego meczu.
Gratulacje dla GKS-u Tychy. Grają bardzo dobry basket na początku sezonu. Tak jak przewidziałem, wymuszali mocno nasze rzuty za 3 punkty. Na pewno nie było naszą strategią rzucanie tylko za 3, chociaż mamy świetnych strzelców, ale widać było po skuteczności. To nam nie wychodziło. Mocno wtedy zamurowali, jak to się potocznie mówi, trumnę, czyli pomalowane i tak jak mówię, te rzuty, jeżeli rzuty za 3 punkty wtedy nie wpadają, no to jest problem, bo ciężko też spenetrować, jeżeli jest 3-4 graczy drużyny przeciwnej w trumnie, więc myślałem, że mamy dobre rozwiązania na ich obronę, ale egzekucja ich pozostawiała wiele do życzenia i albo jak to po czasach często bywa, nie gramy tego, co jest rozrysowane na desce, tylko jakieś swoje widzimisię i to już zwróciłem po raz kolejny uwagę drużynie, że ja chcę im pomóc, szczególnie po czasach widzę więcej niż oni na boisku, bo stojąc z boku dużo więcej się widzi. Ale niestety gdzieś tam czasami nasze wizje się rozchodzą i to jest no, też nasz problem, że ktoś albo nie jest na tyle skoncentrowany po czasie i wychodzi i gra coś innego, albo ktoś inny weźmie piłkę i w tym momencie gramy zupełnie inną akcję, więc to jest niedopuszczalne, ale mam nadzieję, że to ostatni raz jest taka sytuacja, bo tak naprawdę to, co bym nie narysował na czasie, to <laughs> by nie miało sensu, tak? Czyli tak naprawdę mógłbym nic nie rysować i powiedzieć, co ewentualnie gramy, chociaż mam obawy, że dalej byśmy grali w inny sposób niż tego bym sobie życzył.
Dawid, jeżeli chodzi o twoje spojrzenie na dzisiejszy mecz?
Myślę, że trener już tu wszystko powiedział. Wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać po drużynie z Tychów, ich sposobu obrony, sposobu ataku i czasem zabrakło tej egzekucji. Oni trafili parę rzutów, my parę tych otwartych przestrzeliliśmy. Odjechali nam, potem wiadomo, ciężko goni się mecz, tym bardziej z drużyną, która gra naprawdę dobrą koszykówkę w tym momencie. Nie udało się.
Panie trenerze, mówi trener, że zamurowali pomalowane. 32 punkty z trumny dla nas, Tychy 16. Czy na pewno to było problemem, czy nie była problemem bardziej skuteczność w rzutach za 3 i w rzutach osobistych?
Na pewno, no, jeżeli mamy 9 na 20 przestrzelonych rzutów osobistych, no to jest jakiś tam problem. To jest, GKS ponosi naprawdę duże ryzyko, ale widocznie im to się opłaca. Do tego meczu mieli chyba 20, przeciwnicy mieli 23% rzutów za 3 punkty celnych w 4 poprzednich meczach. Ta skuteczność jeszcze pewnie spadła po naszym meczu, mieliśmy 16%.
I myślę, że jeżeli trafią na drużynę, która trafi im 15-18 trójek, to mogą mieć wtedy problem. Wtedy ta trumna się bardziej otworzy, bo będą musieli po prostu tych strzelców, dochodzić do tych strzelców. My niestety na pewno od razu uczulałem na samym początku, że to nie, mimo tak jak powiedziałem, naszych strzelców, że to na pewno nie będzie tak, że jak rzucimy 15-18 trójek, to jeszcze możemy wygrać ten mecz. Ja też powiedziałem, że ten mecz powinien być w granicach 65-64 punktów i żebyśmy my mieli te 65 punktów przed meczem. Więc jeśli chodzi, bardzo byłem blisko o wynik naszej drużyny, ale popełniliśmy sporo błędów. Gdzieś dwie zbiórki po rzutach osobistych w ataku, niespotykana sytuacja, bo raz można się pomylić, ale na pewno nie dwa razy. Jedna czy dwie piłki nieczyje. No i tych błędów na pewno było więcej, tak? Bo teraz na gorąco to przychodzi mi dużo, dużo sytuacji w głowie, ale tak jak mówię, no, na pewno byłoby inaczej, jakbyśmy mieli lepszą skuteczność za 3, a tym bardziej jakbyśmy tych rzutów osobistych przestrzelili trochę mniej i to w kluczowym momencie, w którym jeszcze wynik był w miarę otwarty, tak? Bo to te osobiste rzucaliśmy nie już bliżej końcowego wyniku, tylko jeszcze w momencie, w którym moglibyśmy się zbliżyć do przeciwnika. I tak jak mówię, ta energia na pewno jeszcze by była. My sobie sami trochę podcinaliśmy skrzydła przez niecelne rzuty, tak jak mówię, osobiste, otwarte rzuty za 3 punkty, które powinny i normalnie wpadają. Nie wiem co jest, ale na razie Tychy mają receptę na pokonywanie przeciwników tym, że po prostu skuteczność drużyn, które z nimi grają, jest bardzo niska, szczególnie właśnie rzutów za 3 punkty.
Przed nami w środę derby z SKS Starogard Gdański. 3 dni przed nami, trener z tego co tutaj mówi na konferencji, jest sporo rzeczy do poprawy. Jaki jest plan na te 3 dni?
Na pewno musimy odpocząć jeden dzień, bo to i przewietrzyć głowy. Wiadomo, nie da się pewnie po takim meczu przejść obojętnie, więc zawsze ten dzień na regenerację i na przemyślenia jest po meczu, więc jutro tylko regeneracja i poniedziałek, wtorek, środa musimy znaleźć szybki plan. To też w tym sezonie będzie normą, że sobota, środa mecz, więc musimy znaleźć plan też na przeciwnika. Jakieś tam notatki już mam, bo byłem na dwóch ostatnich meczach domowych Starogardu, więc kwestia, czy to będzie najlepszy plan na tą drużynę, więc musimy wybrać optymalnie, czyli ich najmocniejsze strony im zabrać, a ryzykować ewentualnie coś, co może nam przynieść efekt w postaci zwycięstwa, a im w ataku powiedzmy zabrać te, tak jak mówię, najmocniejsze strony tym graczom podstawowym, którzy ciągną tą drużynę do zwycięstw.
Derby Kociewia przed nami. Jak wy do tego meczu podchodzicie?
Myślę, że podchodzimy do tego meczu jak do każdego następnego. To może to są derby, ale my skupiamy się na tym zespole jak na każdym innym. Trener przygotuje plan, nasz sztab szkoleniowy przygotuje plan, będziemy mieli pewne założenia, będziemy się ich trzymać i tu nie ma co na siebie nakładać może dodatkowej presji, czy myśleć, jaki to jest wielki mecz, po prostu wyjdziemy i zagramy spotkanie, damy się wszystko tak jak w każdym meczu. I